Witam, witam bardzo serdecznie, ziomeczki, na moim kanale. Z tej strony Bushman. Bushman, zasubskrybujcie kanał. Tutaj jest taki fajny czerwony przycisk, albo tu, albo tu, albo tu. Dzisiaj sobie zrecenzujemy. O, z Empika mi do mnie przyszła paczuszka, proszę bardzo. Empik. Specjalnie zamówiłem. Z Empika. Tutaj zobaczycie sami, co tu będzie, nie? Adresu nie podaję, bo nie można podawać, nie? O, dobra, chwileczkę. Otwieramy paczuszkę. O. Witam, witam jeszcze raz, nie? No to zobaczcie, tutaj sobie z Empiku. Polecam Empik bardzo serdecznie. To jest mało tego, fajna jest taka fajna koperta, zapakowana jest. A co zamówiłem? Eurotruck zamówiłem, o. Widzicie? Eurotruck. <laughs> Znaczy nie dla siebie, dla kogoś, nie? No. To nie moje, nie? Ale Empik fajne takie koperty robi. Widzicie? Empik, Empik, Empik. No. I fajne takie bąbelkowe te. W środku są bąbelkowe. Właśnie, o, żeby nic się nie stało płytce, nic. Wszystko jest elegancko. Pozdrawiam bardzo serdecznie Was, widzów. Zapraszam do subskrybowania albo tu, albo tu jest subskrypcja. Na razie, hej.